Siema, ja jestem Martiosz, już nie 7 i witam was w kolejnym odcinku z Rap Shot. Moi drodzy, wiem, że długo tego kontentu nie było, ale dzisiaj przychodzę wam z Rap Shot, bo myślę, że to będzie taki fajny odcinek, ale jeszcze, uwaga, moi drodzy, zanim to wszystko, pamiętajcie o zostawieniu łapy w górę i sobie tam na dole razem z dzwonem, żeby mnie zmotywować do dalszej roboty. I jeszcze, zanim rozpoczniemy Rap Shot i nowe informacje ze świata rapowego, z całego świata, przechodzimy do wielkiego Q&A. Uwaga, bo to za tym filmem pojawiło się aż dwa komentarze, więc sobie odpowiemy. Uwaga, pierwszy to będzie banger. Siema. Siema. <laughs> Co tam? I uwaga, drugie pytanie. Piotrek Q2 pyta, zrobisz reakcję znowu na całą piosenkę Reto Bailando albo Opał Gibbs, Odbierz mnie? Słuchaj, wiesz co? Planuję nagrać w niedalekiej przyszłości kilka reakcji, natomiast może nie na te konkretnie. Na Reto Bailando już robiłem reakcję. Opał Gibbs, Odbierz mnie. Nie słyszałem tej nuty, ale chyba jest już starsza, bo to było 6 dni temu, jak ja to nagrywam. W sensie pisałeś ten komentarz 6 dni temu, więc chyba to już nie będzie na tyle świeże, żeby to nagrać. Natomiast w przyszłości może jakieś reakcje od Opała i Gipsa się po prostu pojawią. I uwaga, rodzyneczek. Pod jakimś ze starych moich filmów, a dokładniej Aspen, Mateusz Lala La <laughs> napisał komentarz, bo ja tam piszę komentarze pod każdym, przynajmniej się staram pod każdym filmem, że lecimy po 900 subów, kochani, czy moi drodzy, coś takiego. A on po co? Następny Zejb, co nie wie, o czym mówi. Byczku malinowy po co? A no, żeby przyszło jeszcze więcej takich jak ty, mój drogi. Dobra, wracając do Rap Shot, moi drodzy, przechodzimy do dość grubego newsa. Taki duży powrót w sumie. Zeamsone, czy Zemson, nie wiem, wydał swoją płytę pod tytułem Uniwersum, która okazała się no taką spoko. W sensie są dwie grupy ludzi, którzy mówią, że o, powrót Zemsona, dobra, zostanę przy tym Zeamsone, ale też drudzy, którzy oczekiwali czegoś wielkiego, a w sumie taki trochę nie wypał, taka średnia jak płyta. Ja jestem tak pomiędzy, chociaż w sumie bardziej byłbym przy tych osobach, którzy uważają, że to średniak. Do mnie może to tak za bardzo nie trafia. Ustalmy to, że Zeamsone nie jest jakimś super lirycznym raperem, trzeba tu się bardziej skupić na brzmieniu, no ale jakoś mi to tak szczerze nie podchodzi. Taki krótki newsik. A tych krótkich newsików będzie dzisiaj o wiele, wiele więcej i takim szybkim, bardzo szybkim newsikiem będzie to, że na High League'u odbędzie się rapowe starcie pomiędzy Josephem Bratanem a Maciasem z White Widow. Jak widzę, bardzo dużo osób jest za Maciasem, chociaż ja Maciasa dopiero odkryłem, jak tą walkę ogłoszono, ja nie wiedziałem w ogóle, kto to jest. Ja osobiście chyba jestem za Josephem, bo ja go jakkolwiek znam. Poza tym jak on to przegra, taki ulicznik by przegrał, to by było słabe, chociaż Macias ponoć miał jakieś styczności ze sztukami walki w przeszłości. No może coś nie coś potrafi. A kimś, kto coś nie coś potrafi, jest Oki i jego najnowsza płyta Produkt 47, który właśnie świeżo pokrył się platyną, więc wielkie gratulacje dla niego. Z kolei też wielkie gratulacje dla jakiegoś rapera, który wystartował do potężnego włodarza na ostatnim Sun Festiwalu, mianowicie Boxdel na ostatnich aferkach poinformował nas, że pewien raper, nie powiedział dokładnie kto, wystartował do potężnego włodarza i powiedział mu wprost, że jeżeli jakoś to upubliczni jakieś brudy na Boxdela, to Boxdel wyciągnie wszystkie karty na stół, więc jakieś drobne dymy. Dymy też, moi drodzy, mogą się pojawić w tym roku, ponieważ po nieudanej premierze drugiego pośmiertelnego krążka Juice WRLD'a pod tytułem Fighting Demons, osobiście uważam, że ta płyta była naprawdę fajna, może i gorsza faktycznie od Legends Never Die, które mam akurat. Dostałem je ostatnio w prezencie, więc tutaj mam je obydwie. Bardzo dziękuję w ogóle jeszcze raz. Osobiście uważam, że faktycznie przeskok jest między Legends Never Die a Fighting Demons, co widać też po cyfrach i po opiniach ludzi, bo ta płyta sprzedała się, jeśli się nie mylę, w 497 tysiącach kopii w pierwszym tygodniu, natomiast Fighting Demons chyba nawet niecałe 200 tysięcy w pierwszym tygodniu, więc no o wiele, o wiele gorzej, jak możecie zauważyć. Ale uwaga, ostatnio na live'ie jednego typka z teamu Juice WRLD'a, z teamu labelu byłego Juice WRLD'a A-Grade, poinformował, że team Juice WRLD'a chce stworzyć najprawdopodobniej w tym roku wymarzony album Juice'a, gdzie między innymi ma się pojawić Tyler, the Creator oraz, moi drodzy, Kanye West. Yeah. Więc zapowiada się to grubo. Ja sam jako duży fan Juice'a liczę, że ta płyta będzie naprawdę fajna i dorówna poziomowi Legends Never Die bądź Death Race for Love, którą osobiście dość ostro katuję w tym tygodniu, w poprzednim tygodniu. Fajna, polecam ją sobie ogarnąć. No i to wszystko, co chciałem wam przekazać w tym odcinku. Mam nadzieję, że czegoś nowego się dowiedzieliście. Jeżeli tak, to pamiętajcie, wiecie, co możecie zrobić, żeby podbić moją chęć do nagrywania filmów. No i to wszystko ode mnie. Był z wami Martiosz. Już nie się trzymajcie tam wszyscy. Yo!